Rozpoczynają się zapisy dzieci do przedszkoli. W każdym mieście, w innym terminie i na innych zasadach. Jedno jest jednak wspólne. Niemal wszędzie nie wystarczy miejsc dla wszystkich chętnych. W Szczytnie problemu z wolnymi miejscami dla przedszkolaków nie ma.
Już w ubiegłym roku taki problem u nas nie istniał. Z naszych informacji wynika fakt, że istnieją, a w zasadzie były kolejki przy naszych dwóch przedszkolach, ale one wynikają z faktu, że wielu mieszkańców akurat mieszka blisko tych naszych placówek.
Do 2020 roku systemem wczesnej edukacji i opieki powinno zostać objęte co najmniej 95% dzieci w wieku przedszkolnym. Obecnie średnia w Unii Europejskiej wynosi nieco ponad 92%. Szczytno dysponuje 900 miejscami dla 1030 dzieci w wieku przedszkolnym, co, mówiąc najprościej, zaspokaja potrzebę aż w 87%. Na szczycieńskie przedszkolaki czeka 540 miejsc w przedszkolach miejskich i 197 miejsc w przedszkolach niepublicznych. Rodzice 5- i 6-latków mogą też zapisywać swoje pociechy do oddziałów przedszkolnych przy szkołach podstawowych nr 2 i 3, gdzie przygotowano 150 miejsc dla najmłodszych. Rekrutacja dla 5- i 6-latków objętych obowiązkiem rocznego przygotowania przedszkolnego rozpoczęła się 7 stycznia. Karty zgłoszeń pozostałych maluchów są przyjmowane od 1 do 31 marca. Ogłoszenie wyników rekrutacji nastąpi 7 kwietnia. Erasmus to program dla uczelni, ich studentów i pracowników. Wspiera międzynarodową współpracę szkół wyższych, umożliwia wyjazdy studentów za granicę na część studiów i praktyki, promuje mobilność pracowników uczelni, stwarza uczelniom liczne możliwości udziału w projektach wraz z partnerami zagranicznymi. Od roku akademickiego 2007-2008 Erasmus jest częścią programu Uczenie się przez całe życie, którego celem jest przede wszystkim podnoszenie jakości i atrakcyjności kształcenia oraz ułatwianie międzynarodowej współpracy i wymiany w dziedzinie edukacji. I właśnie w ramach tego programu do Szczytna zawitali goście z Turcji, studenci drugiego roku Tureckiej Państwowej Akademii Policyjnej w Ankarze. Miejscem docelowym ich wizyty jest Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie, która już od ponad roku bierze udział w międzynarodowej wymianie studentów szkół policyjnych. W realizowanym w języku angielskim programie obok zajęć z zakresu organizacji i zarządzania, prawa, kryminalistyki, komunikacji społecznej, bezpieczeństwa społeczności lokalnych, kształtowania bezpiecznych przestrzeni oraz zwalczania terroryzmu i cyberprzestępczości znalazła się również wizyta w ratuszu. W spotkaniu z burmistrz Szczytna, które odbyło się 10 marca, wzięli też udział tłumacz, a zarazem opiekun studentów oraz komendant i zastępca komendanta Straży Miejskiej, dzięki czemu studenci z pierwszej ręki uzyskali informacje dotyczące bezpieczeństwa mieszkańców, zarządzania miastem na różnych płaszczyznach, czy nawet możliwości rozwiązywania problemów alkoholowych.
Jednak zanim posypały się pytania, pojawiły się wyrazy uznania. Kobieta na tak wysokim stanowisku to sytuacja w Turcji obca. Wrażenie tym większe, że to już druga kadencja Danuty Górskiej na tym stanowisku. Kobiety w działaniu to cykl wydarzeń artystycznych, którymi w Szczytnie postanowiono świętować Dzień Kobiet.
Cykl był pomyślany jako taki tryptyk, spotkanie z kobietami działającymi na różnych polach działań artystycznych. Więc i teatr, i piosenka autorska, no i fotografia.
6 marca na scenie Miejskiego Domu Kultury wystąpił Teatr Prawie Dorosły z Bartąga. 8 marca przyszedł czas na sztuki plastyczne, czyli prezentację prac trzech młodych mieszkanek Szczytna.
Trzy kobiety w trzech różnych odsłonach, ale głównie portretowych. Mamy rysunek i dwie dziewczyny, które fotografują. Bardzo dobrze rokują i zapowiadają się na świetne fotografki w przyszłości. A pomysł stąd, że wokół nas jest wiele działających na różnych płaszczyznach artystycznych kobiet i nawet sobie tego nie uświadamiamy. Tak samo jak tutaj w Szczytnie, jak i w małych miejscowościach, nie tylko podolsztyńskich, ale pewnie również podszczycieńskich. No i staramy wyszukiwać się takie perełki i prezentować je szerszej publiczności, bo warto, zasługują na to.
We wspólnym projekcie zaprezentowały swoje prace Małgorzata Zuzelska, Anna Helena Bogusz i Martyna Joachimiak.
Połączył nas wspólny kolega, który lubi właśnie animować tutaj kulturę. Podrzucił nam pomysł, który zaaprobowałyśmy i stąd tu się znalazłyśmy. Tak naprawdę znam się tylko z Gosią, z Martyną poznam się dzisiaj i czekam na to.
Rysunki ołówkiem, głównie portrety, prezentuje na wystawie Małgorzata Zuzelska, 21-letnia rysowniczka, od 3 lat studentka architektury krajobrazu na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Część jej prac z wczesnego etapu rozwoju artystycznego można było obejrzeć na wystawie zbiorowej w Bibliotece Uniwersyteckiej w Olsztynie w czerwcu 2009 roku.
Najchętniej portretuję znajomych, portrety sławnych osób lubię rysować, tak samo rzeczy, które mnie interesują, gitary, jakieś coś związanego z muzyką.
Małgorzata Zuzelska jest też zapalonym fotografem, amatorem i basistką. Anna Helena Bogusz to na co dzień pracująca studentka filologii angielskiej. Od lat fotograf amator, od czasu do czasu próbuje swoich sił w literaturze. Przygodę z fotografią rozpoczęła jeszcze jako dziewczynka, jednak przełom nastąpił w roku 2006, gdy zaczęła wykonywać zdjęcia podczas koncertów. Od ponad 2 lat ulubionym tematem jej prac są portrety.
Zaczynałam zdjęcia od zdjęć koncertowych, czyli bardzo dynamicznych, a właściwie rozsmakowałam się w takich zdjęciach kobiet przede wszystkim teraz. Zaczęło się przypadkiem, ponieważ koleżanka poprosiła o sesję zdjęciową na pierwszą rocznicę ślubu.
No i tak pomyślałam wtedy, że to może jest to.
Translatoryka, językoznawstwo, fotografia i podróże to pasje, które stały się jej sposobem na życie. I najmłodsza z artystek, Martyna Joachimiak, 17-latka ucząca się w liceum w Szczytnie. Interesuje się przede wszystkim fotografią, ale też muzyką i koszykówką. Na zdjęciach największą wagę przywiązuje do kolorów. Uwagę widzów zwraca bardzo przemyślana sceneria, w której umieszcza swoich bohaterów.
Fotografie powstają po prostu w ten sposób, że najpierw rodzi się pomysł w mojej głowie, następnie próbuję to konsultować z moim tatą. Tata zazwyczaj znajduje mi fajne miejsca, w których mogę robić zdjęcia. Potem kontaktuję się z modelką i jeżeli jej pasuje pomysł, to razem dobieramy stroje, makijaże i ogólnie przedstawiam jej cały, cały pomysł.
Wystawę Kobiety w działaniu można oglądać w holu Miejskiego Ośrodka Kultury. Już po raz trzeci odbyły się w Szczytnie Mistrzostwa Warmii i Mazur w boksie. Przez 2 dni, 12 i 13 marca, na bokserskim ringu w hali sportów walki Wyższej Szkoły Policji walczyli juniorzy, kadeci i młodzicy z Olsztyna, Elbląga, Ełku, Braniewa, Kurzętnika i Kętrzyna. Gwardię Szczytno reprezentowało 14 zawodników. Z rywalami walczyli w trzech kategoriach wiekowych. Junior, urodzeni w latach 1994-93, kadet urodzeni w latach 1996-95 i młodzik z rocznika 1997. Odbyły się też walki towarzyskie adeptów. Juniorzy zawalczyli o eliminację do Mistrzostw Polski Juniorów. Kadeci mogli wywalczyć prawo startu w Olimpiadzie Młodzieży. Wśród zawodników znajdowali się medaliści zawodów w kategorii seniorskiej, którzy nadal walczą w juniorach, Grzegorz Brenda i Sylwester Stępniewski. W kategorii juniorów Szczytno reprezentował m.in. Maciej Jóźwik, który w ubiegłym roku jako kadet zdobył złoty medal na Pucharze Polski, a w tym roku przeszedł do kategorii wiekowej juniorów. I właśnie w kategorii junior do 49 kg wygrał finał, również podczas ostatnich mistrzostw w Szczytnie. W kategorii młodzik do 44,5 kg finał wygrał Rafał Tuchewicz, w kategorii kadet do 63 kg w walce finałowej zwyciężył Kamil Tuchewicz, obaj również ze Szczytna. Najlepszym zawodnikiem mistrzostw Warmii i Mazur w boksie został Sylwester Stępniewski z Tygrysa Elbląg, najlepszym juniorem mistrzostw Maciej Jóźwik z Gwardii Szczytno, zaś najlepszym kadetem Kamil Tuchewicz. Fundacja Zielone Płuca Polski realizuje projekt Kampania na rzecz ograniczenia szkód wyrządzanych przez zwierzęta prawnie chronione wilk, żubr, bóbr na obszarze Zielonych Płuc Polski z programu Infrastruktura i Środowisko, w ramach którego w hotelu Leśna w Szczytnie zorganizowane zostanie 24 i 25 marca bezpłatne szkolenie adresowane do przedstawicieli organizacji ekologicznych i rolniczych, leśników oraz rolników, nauczycieli czy pracowników administracji samorządowej.
Wraz z początkiem postu pod patronatem honorowym arcybiskupa metropolity warmińskiego Wojciecha Zięby oraz burmistrz Szczytna Danuty Górskiej rozpocznie się akcja profilaktyki przeciwdziałania alkoholizmowi Gdzie kończy się wolność. Zaplanowano specjalne zajęcia w szkołach, akcje informacyjne, happening oraz koncert muzyki religijnej w Miejskim Domu Kultury w wykonaniu Magdy Anioł, który odbędzie się 5 maja. W rozwiązywaniu problemów pomogą parafie dekanatu Szczytno oraz Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Miejski Dom Kultury w Szczytnie zaprasza 26 marca na lifting, czyli historię prawie 50-letniej kobiety, której życie troszkę się zacięło. W tej roli zobaczymy Jolantę Żółkowską. Początek o godzinie 18.